Dzień dobry. Moim gościem jest Adrian Zandberg z partii Razem. Witam pana.
Dzień dobry.
I od razu pierwsze pytanie. Nazywacie się Razem, ale czy przypadkiem nie powinniście rozważyć zmiany nazwy?
Ten żart był naprawdę świeży w zeszłym roku.
To ja przypomnę, to ja przypomnę, jak on brzmi na osobno. Ale on jest nadal aktualny, bo dzisiaj jest trzynastego grudnia, taka data ważna dla większości Polaków i spora część Polaków idzie na demonstracje. Tylko w Warszawie jest ich osiem i na pewno nie pójdzie partia Razem. Dlaczego?
Zacznijmy od tego pierwszego pytania, które pani zadała.
Tak.
To nie jest prawda, że Razem nie współpracuje z innymi ruchami społecznymi, organizacjami politycznymi. Współpracujemy w konkretnych sprawach, w których się z nimi zgadzamy i wtedy, kiedy ta współpraca wydaje się mieć sens. Tak jak współpracujemy z Zielonymi, jeśli chodzi o obronę puszczy, tak jak się będziemy za kilka dni wspólnie upominać się o prawo do wolności zgromadzeń z ludźmi z Inicjatywy Polskiej.
No na razie, no właśnie, na razie współpracujecie tak z, i z Kukizem, i z Kukizem w sprawie CETA, ale już z Platformą Nowoczesną i innymi i z KOD-em jest wam bardzo nie po drodze. Dlaczego?
No i muszę pani powiedzieć, że dam prosty kontrprzykład, kiedy Nowoczesna złożyła fajne propozycje dotyczące ochrony praw zwierząt, to nie mieliśmy problemu z tym, żeby po pierwsze je poprzeć, a po drugie dosyć głośno mówić, że to dobre pomysły i że warto było je poprzeć niezależnie od politycznych podziałów. Tak samo jak nie mieliśmy problemu z tym, że gdy rząd Prawa i Sprawiedliwości w, w końcu, po latach w Polsce zaczął przeprowadzać minimalną płacę godzinową, to żeby powiedzieć, że to jest okej, mimo że naprawdę trudno pewnie znaleźć w Polsce partię polityczną, która byłaby bardziej na antypodach pomysłu na społeczeństwo Prawa i Sprawiedliwości niż my.
No dobrze, ale już jak Komitet Obrony Demokracji razem z partiami bardzo często organizował protesty przeciwko niszczeniu Trybunału Konstytucyjnego, to partia Razem bardzo e, osobno zawsze demonstrowała, że to nie jest jej czas, nie jest jej miejsce, nie jest jej e, sprawa.
Natomiast no nie, no dokładnie nie, rozróżnijmy jednak dwie sprawy. To znaczy, czy sprawa jest ważna? Jest ważna, ale czy ci, z którymi wspólnie się o coś upominamy, są wiarygodni? No i tutaj tego drugiego warunku niestety nie było spełnionego, no bo proszę wybaczyć, ale dla mnie stawanie w tej sprawie wspólnie z posłami Platformy Obywatelskiej, którzy parę miesięcy wcześniej tak naprawdę wyjęli pierwszą cegiełkę z tego muru, który potem Jarosław Kaczyński rozwalił przy pomocy młota pneumatycznego, no po prostu mijałoby się z celem. Ale wróćmy do tego trzynastego grudnia.
No dobrze, a no właśnie, Komitet Obrony Demokracji organizuje um, demonstrację i marsz pod hasłem Stop dewastacji Polski. I jest też strajk obywatelski Mówię stop podłej zmianie, którego postulaty brzmią mniej więcej tak. Domagamy się dymisji rządu Beaty Szydło oraz uformowania gabinetu przez Jarosława Kaczyńskiego. Odstąpienia od działań mających na celu skrępowanie funkcjonowania instytucji państwa, w szczególności od działań paraliżujących funkcjonowanie Trybunału Konstytucyjnego oraz sądów powszechnych. Zaniechania działań uderzających w prawa kobiet, wycofania się rządu ze szkodliwej i nieprzygotowanej reformy oświaty, przestrzegania konstytucyjnej zasady rozdziału państwa od Kościoła. Takich postulatów jest dwanaście, a nawet trzynaście. Który z was, który z nich wam się tak nie podoba, że aż nie możecie dołączyć?
Ja mi wydaje się, że to nie jest dobry dzień na to, żeby przebierać się w kostiumy sprzed trzydziestu pięciu lat i zamiast rozmawiać o konkretnych sprawach, a to są konkretne, ważne sprawy, to starać się zabawiać w taką przebierankę właśnie, w której każdy wyobraża sobie, że jest opozycją sprzed trzydziestu pięciu lat, a że ten drugi to Jaruzelski.
A gdzie, gdzie tu jest ten historyczny sztafaż?
To już
Bo ja go w ogóle nie widzę. To są antyrządowe postulaty. Mija rok dokładnie od czasu pierwszego protestu. To było dwunastego, tak, dwunastego do dwunastego grudnia.
to dwunasty, to dwunasty.
Widzimy, musi pan to widzieć, jak rząd PiSu regularnie rozmontowuje instytucje, wymienia ludzi lepszych na gorszych, paraliżuje Trybunał Konstytucyjny, niszczy oświatę, zamierza zniszczyć oświatę.
Myślę, że akurat Razem trudno byłoby zarzucić brak mm, uwagi dla tych spraw na demonstracjach nauczycieli. Byliśmy i wspieraliśmy nauczycieli od samego początku konsekwentnie. Jeżeli chodzi o prawo o zgromadzeniach, to jako jedni z pierwszych podnosiliśmy w tej sprawie alarm, współorganizowaliśmy z organizacjami społecznymi protesty w tej sprawie. Ale też nie oszukujmy się, no ten trzynastego grudnia ma tutaj odgrywać rolę symboliczną. Nie jest przypadkiem, że początkowo część ludzi z Komitetu Obrony Demokracji nie chciała organizować demonstracji trzynastego. Tutaj pokazuje się taka nierozsądna logika, mam wrażenie, którą, którą, którą warto sobie obejrzeć z bliska, bo dlaczegoż ostatecznie i Mateusz Kijowski, i inne osoby, które były sceptyczne wobec tego pomysłu, się na to zdecydowały? Ponieważ stanęły pod ścianą, pod takim szantażem. Kto nie skacze z nami, ten jest z Kaczyńskim. Jeżeli się nie zgodzicie, żeby zrobić to trzynastego i powiedzieć, że Kaczor to Jaruzelski, to znaczy, że nie jesteście wystarczająco opozycyjni. To jest obłędna logika z jednego powodu. Bo żebyśmy mogli w Polsce pokonać Jarosława Kaczyńskiego, to musimy przekonać ludzi, którzy oddali na niego głos, bądź rozważali oddanie na niego głosu. Taką właśnie przebieranką, udawaniem, że mamy dzisiaj znowu trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, niczego się skutecznie nie zrobi. Otóż e, i mi by zależało na tym, żebyśmy rozmawiali o tych konkretnych, realnych zagrożeniach, bo realne zagrożenie to jest ustawa o zgromadzeniach. Realne zagrożenie to jest danie władzy wykonawczej możliwości blokowania organizacjom społecznym, związkom zawodowym Mobilizacjom obywatelskim prawa do e, upominania się o sprawy, które są dla nich ważne na ulicach. To jest realne i ważne i to jest ważne niezależnie od tego, e, że e, Jarosław Kaczyński generałem Jaruzelskim nie jest. I to jest groźne niezależnie od tego.
No dobrze, ale ja, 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 ja ciągle nie rozumiem, bo te wszystkie sprawy, o których pan mówi, są wśród postulatów wymienianych przez organizatorów strajku obywatelskiego. Dlaczego partia Razem nie może dołączyć i powiedzieć tak, my uważamy, że to jest złe i protestujemy dzisiaj. Data nie ma znaczenia, bo to jest tylko wykorzystanie rocznicy, tak jak Jarosław Kaczyński i partia PiS od lat wykorzystuje te rocznice.
No więc właśnie, no więc właśnie, panie redaktor,
Dlaczego, dlaczego nie możecie powiedzieć razem z wszystkimi, nam się to nie podoba?
panie redaktor, no więc właśnie mi bardzo nie podobało się, kiedy Jarosław Kaczyński wykorzystywał, i to jest dobre słowo, wykorzystywał tę rocznicę do tego, żeby na potrzeby bieżącej polityki a mm, starać się przedstawić jako jedyny prawy dziedzic złamanej w grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku Solidarności. I tak samo zachowałem tę opinię teraz w zmienionej konfiguracji politycznej. To nie jest dobry pomysł, żeby w ten sposób trzynastego grudnia traktować. To jest także dlatego niedobry pomysł, że z jednej strony taki historyczny sztafaż odwraca uwagę od konkretów, tak? I pozwala rządzącym powiedzieć, im tak naprawdę nie chodzi o konkretne sprawy, o to czy o tamto. Chodzi im tylko i wyłącznie o to, że są antypisem. I o to, że chcą wam absurdalnie mówić, że my jesteśmy Jaruzelskim.
Ale
A z drugiej strony, a z drugiej strony, i to też jest rzecz moim zdaniem równie ważna, to nam troszeczkę zaburza pamięć o tym, co faktycznie trzydzieści pięć lat temu się stało.
no właśnie, to, to ja bym chciała przypomnieć, to był jeden z najbardziej dramatycznych, jedno z najbardziej dramatycznych wydarzeń w historii nowoczesnej Polski, ale też taki symboliczny czas, najbardziej dramatyczny czas w historii P R L-u. A to, co my w tej chwili obserwujemy, i to nie jest wyłącznie moja opinia, to jest taki powrót do P R L-u, do rozwiązań z czasów P R L-u, do myślenia z czasów P R L-u, nawet ta podstawówka ośmioletnia, prawda? No to przecież posłowie PiSu uzasadniają to tak, ja w P R L-u chodziłem do, do ośmioletniej szkoły podstawowej i było dobrze. Wiele osób widzi to właśnie tak, że my w pewnym sensie symbolicznie i praktycznie wracamy do, do, do czasu P R L-u. No to, to, to może właśnie dlatego ten trzynastego grudnia i ta rocznica byłaby taka ważna, żeby pokazać, słuchajcie, nie wracajmy tam nigdy.
No i to jest właśnie ta przesada, mam wrażenie, o której Aleksander Smolar parę dni temu mówił, że tak naprawdę rozbraja część argumentów opozycji, bo kiedy się tej przesady użyje, to ci, do których musimy mówić, żeby ich przekonać. Ludzie, którzy na przykład dzisiaj głosują na PiS, po prostu machną ręką i powiedzą, ktoś, kto twierdzi, że mamy dzisiaj powrót do P R L u, nie jest poważny.
Dobrze, dobrze. A, a, a kiedy Sąd Najwyższy Rozpatrując projekt ustawy o zgromadzeniach, używa właśnie tego porównania, że są tam zapisy, które jako żywo można by zastosować w czasie stanu wyjątkowego. To on przesadza czy nie przesadza?
No ale tu rozróżnimy dwie rzeczy. To, co mówi Sąd Najwyższy, to prawda. Te zapisy w tej ustawie to był bardzo niepokojący fakt, który i bardzo groźny pomysł. Ale przypominam, że Sąd Najwyższy mówi o logice stanu wyjątkowego, a nie mówi o powrocie do P R L u.
Dobra, to ja teraz...
I ja się z Sądem Najwyższym w pełni tutaj zgadzam, ale chcę powiedzieć, dlaczego mi się wydaje, że warto, żebyśmy o tym grudniu osiemdziesiątego pierwszego roku i w ogóle o tamtym czasie porozmawiali trochę poważniej. Bo to, co się wtedy stało i co na długie lata określiło historię Polski, to było złamanie karku masowemu ruchowi pracowniczemu. Ruchowi, który upominał się nie tylko o demokrację, ale upominał się o prawa socjalne, upominał się o samorząd pracowniczy w zakładach pracy, o wolność tworzenia związków zawodowych. Tego ruchu, tej solidarności z sierpnia osiemdziesiątego roku, której stan wojenny złamał kark, już później nie było. Istniał związek, który istniała opozycja demokratyczna drugiej połowy lat osiemdziesiątych, ale co była i skala, i odwaga marzenia nieporównywalna z tamtym. I myślę sobie, że warto porozmawiać o stanie wojennym w tej perspektywie. Tak jak to kiedyś mówił profesor Tadeusz Kowalik, bez, bez stanu wojennego nie byłoby w Polsce Balcerowicza.
Dobrze, a ja bym chciała uzyskać od pana taką jasną ocenę tego roku sprawowania rządów przez PiS. Liczmy ją symbolicznie właśnie od dwunastego grudnia, kiedy po raz pierwszy Polacy masowo wyszli na ulicę protestować przeciwko paraliżowaniu Trybunału Konstytucyjnego. Jak w oczach członka zarządu partii Razem wyglądał ten rok? Co PiS zrobił dobrze, a może co zrobił źle?
Jest oczywiste to, że wiele ważnych instytucji publicznych w Polsce zostało albo zdemontowanych, albo zostały podjęte pierwsze kroki w stronę ich demontażu. Taką instytucją jest niewątpliwie służba cywilna, niewątpliwie sądownictwo konstytucyjne. Jest też tak, że no to w Polsce była rzecz, do której nas elity polityczne przyzwyczajały, to znaczy takie kolonizowanie państwa, obsadzanie wszystkich spółek Skarbu Państwa swoimi kolegami i, i ten sposób no, zawłaszczania tego, co publiczne, ale jest faktem, że PiS robi to dzisiaj na skalę nieporównywalną, nawet z tą dość skandaliczną skalą tego zjawiska wcześniej za rządów Platformy.
I ostatnie pytanie, dwadzieścia sekund na odpowiedź. I to wciąż za mało, by wyjść na ulicę razem z innymi i powiedzieć stop, momencik, przypomnę ten postulat, stop dewastacji Polski?
Ale to naprawdę, to naprawdę jest w tym sensie źle skierowane pytanie, że Razem na tych ulicach jest bodajże najczęściej ze wszystkich sił politycznych w Polsce i często spotykamy się tam z ludźmi, także z KOD-u, ale w konkretnych sprawach, krytykując konkretne rozwiązania, nie dając się obsadzić w jednym wielkim antypisowskim ofisie z jednego powodu.
Bo to byłoby spełnienie marzenia Jarosława Kaczyńskiego, który chciałby powiedzieć wyborcom i wyborczyniom, macie do wyboru albo my, albo oni. Otóż my Jarosławowi Kaczyńskiemu tej uprzejmości nie zrobimy.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Adrian Zandberg z partii Razem. Spotykamy się w następny wtorek, a wszystkie odcinki programu Z Kim dziś na V O D kropka P L. Bardzo dziękuję.